Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie Andrzeju.
Dzień dobry.
Pana dokument Homo Peregrinus, który mogliśmy zobaczyć na tegorocznym Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w tej sekcji Filmy z Gdyni, jest opowieścią o gdyńskich pielgrzymach, o tej pielgrzymce z Gdyni na Jasną Górę do Częstochowy. Dlaczego właściwie gdyńscy pielgrzymi?
Pamiętam któregoś razu, byłem zresztą na planie filmowym, byłem tam asystentem reżysera i w tle dało się słychać właśnie odgłosy pielgrzymów. I pamiętam, przyszło takie pytanie właśnie, co to za ludzie? Kto normalny idzie set kilometrów właśnie do jakiegoś tego zamierzonego celu? A jeśli pytanie, co to za ludzie, no to najbardziej interesowali mnie właśnie ci nasi tutaj. Co to właśnie za gdynianie, którzy poświęcają swój wolny czas, urlopy, pracę na to, żeby właśnie tak się poświęcić.
No właśnie, bo realizując dokument, przeszedł pan z nimi 550 kilometrów, około niespełna 3 tygodnie. Czy te przygotowania były trudne? Bo z tego, co wiem, to też jakby był pan taką jednoosobową ekipą i reżyserem, i scenarzystą, i dźwiękiem się pan zajmował?
Tak wyszło. Nie z wyboru tak naprawdę, ale właśnie niestety z konieczności, bo chętnych do takiej wyprawy było niewielu. Także musiałem naprawdę postawić mocno na siebie. Dawałem sobie taką szansę dzień, dwa, zobaczymy, jak to pójdzie. I pamiętam czwartego już byłem tak obolały. Z każdym dniem ten sprzęt zrzucałem, bo na początku zacząłem od potężnej torby ekwipunku. I tego czwartego dnia już pamiętam, o 21 jest zawsze w kościele taki apel. Wszyscy pielgrzymi się właśnie gromadzą. I tam już ledwo doszedłem. Nie mogłem nawet butów założyć.
I tak pamiętam, siedziałem sam już tam na końcu i tak patrzę, serio? To już jest koniec? Jeszcze tutaj całe te 2,5 tygodnia przed nami, a ja już... Ale kolejnego dnia budzę się i jakoś wróciły siły.
No właśnie. A czy poczuł pan tę radość w drodze? Czy tylko tak, przepraszam, podszedł pan do tego jako reżyser właśnie, dokumentalista?
Może, prawdę mówiąc, <laughs> możliwe jest właśnie, że to ta radość wygrała tak naprawdę. I oczywiście film, miałem z tyłu głowy film i to był mój ten główny cel, ale w pewnym momencie muszę przyznać, ja nie wiem, czy po prostu ta atmosfera, ta właśnie, bo pani to tak dobrze podkreśliła, radość z tych najprostszych rzeczy,
Tak.
bo oprócz tej drogi przed siebie i tych ludzi obok siebie nie ma nic, ale to wystarczyło aż nadto. I to rzeczywiście pewnie pchało bardzo mocno do przodu.
Czy potrzebował pan dużo czasu po powrocie na jakieś takie fizyczne dojście do siebie?
Pamiętam, że jak wróciłem, łóżko, od razu to był cel główny i 16 godzin. To ten pierwszy taki sen,
No tak.
to była rzeczywiście, regeneracja była potrzebna niesamowicie. Tak dodam, żeby podbudować dramaturgię, bo naturalnie podążać z pielgrzymką to jest trud, ale dzisiaj nie wiem, jak to się udało, ale żeby właśnie uchwycić to wszystko, co się działo, to zawsze trzeba było tą pielgrzymkę wyprzedzić, biec, później chwilę odsapnąć, znowu ich dogonić i tych maratonów to możliwe, że tych kilometrów wyszło tak naprawdę więcej.
No tak.
Jak mówię, nie wiem, <laughs> jak to się udało, ale no, fajnie, że się udało.
Właśnie. Udało się na pewno, bo w tym miejscu warto wspomnieć, że dokument zdobył wiele nagród, w tym te w Bośni i Hercegowinie na festiwalu filmowym Viva. Co pan poczuł, jak otrzymał pan tę nagrodę, że warto było zaangażować się w ten projekt, spędzić tyle dni w drodze?
Niezależnie od filmu, Z całą pewnością warto było się wybrać. Powstał ten film, ale wiem, że to jest tylko taka namiastka. Dopiero rzeczywiście jak pójdzie się samemu i się doświadczy, wówczas <laughs> możemy powiedzieć, czym jest to pielgrzymowanie. A nagroda jest naturalnie zawsze bardzo, bardzo miłym dodatkiem. Ale ja zawsze się cieszę, jeśli po prostu to, co się zrobi, ta nasza jakaś historia, którą chcemy się podzielić, może być po prostu obejrzana przez ludzi. I to już jest dla mnie naprawdę największą nagrodą.
No właśnie, idzie.
A jeszcze tak dodam, ta nagroda, że to właśnie ten film pokazał się tutaj, w tej właśnie specjalnej sekcji gdyńskiej, gdzie gdynianie mogli na tym wielkim ekranie doświadczyć tej wędrówki. O, tym bardziej ta radość jest większa, to na pewno.
No właśnie, bo pan zresztą tak samo jak ja, jesteśmy rodowitymi gdynianami i trochę jakby inaczej też postrzegamy wszystkie takie gdyńskie akcenty. A tak z innej beczki. Myśli pan, że Gdynia potrafi inspirować filmowców, dokumentalistów? Jest w ogóle miejscem takim inspiracji właśnie twórczych?
Teraz już kończy się lato. Tu słyszałem takie głosy na festiwalu i w kuluarach. O, jak szkoda, że już tak nie ma tego słońca, że jeszcze moglibyśmy tu na plażę. A to jest właśnie zawsze ten taki moment dla mnie, ten przejściowy, co myślę, ale wspaniale, może tak nie powinienem <laughs> mówić, ale właśnie jako gdynianin, że właśnie tej Gdyni ma się trochę więcej dla siebie i tymi właśnie tym naszym bulwarem, działkami leśnymi, Orłowie nie wspominając, właśnie przemierzać, cieszyć się, podziwiać i właśnie inspirować się. Ja pamiętam jeszcze, jak byłem młodym chłopcem i dostałem kamerę od babci Tereski i z nią tutaj <laughs> wszędzie biegałem, także no, Gdynia była początkiem.
No.
Ale no i niech trwa ta Gdynia.
I niech trwa, panie Andrzeju. Dziękujemy bardzo, że znalazł pan dla nas czas. Do zobaczenia pewnie wkrótce, a być może na mieście, a też albo na festiwalu. Wszystkiego dobrego. Moim gościem był pan Andrzej Święch. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.